W tym filmie pokażę Ci, jak możesz zezwolić aplikacji WhatsApp na dostęp do zdjęć. Najpierw musisz wejść w ustawienia swojego iPhone'a, czyli te opcje tutaj. Następnie przewijasz w dół do Prywatność i ochrona, czyli tej właśnie sekcji. Teraz wybierz Zdjęcia i kliknij na nią. Kolejny krok to odnalezienie aplikacji, której chcesz nadać dostęp. W tym przypadku jest to WhatsApp. Przewijamy więc w dół, aż znajdziemy WhatsApp, klikamy i otwieramy ustawienia. Następnie wybierz ostatnią opcję, czyli pełny dostęp do wszystkich zdjęć. Kliknij Zezwól na pełny dostęp i od tej chwili WhatsApp ma możliwość korzystania z całej Twojej galerii. Dzięki temu możesz bez problemu wysyłać dowolne zdjęcia. Jeśli jednak chcesz, aby WhatsApp miał dostęp tylko do wybranych zdjęć, wystarczy zaznaczyć odpowiednią opcję i wskazać te, do których aplikacja ma mieć dostęp. To wszystko. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny. Jeśli chcesz nauczyć się obsługi iPhone'a w prostych krokach, zajrzyj do opisu. Dziękuję za oglądanie.